Ustanawianie polowego stanowiska dowodzenia. Stanowisko dowodzenia założone.
Szturmowcy gotowi. Zajmujemy pozycję. Rozkaz.
Saperzy gotowi do pracy. Będziemy zaszczyceni.
Na rozkaz. Będzie zrobione.
Przygotowanie wytycznych misji.
Wiertnia zajęta i uruchomiona.
Zajęliśmy tę kopalnię dla Saksonii.
Musztrowanie szturmowe. Nowe miejsce musztry.
Czekamy na rozkazy.
Nowe informacje?
Zawsze jesteśmy gotowi.
Kopalnia zabezpieczona.
Uwaga!
Zajęliśmy te wiertnie dla Saksonii.
Saperzy w drodze.
Cesarska elita. Zrobione!
Szturmowcy meldują się na rozkaz.
Niech ogień strawi naszych wrogów.
Co możemy zrobić dla cesarstwa? Pozycja zajęta. Przyda się.
Oddział miotaczy ognia gotów wkroczyć na pole walki. Przygotowanie wytycznych misji.
Rozpoznano licznych wrogów.
Meldować się w wyznaczonym miejscu.
Na rozkaz. Otworzyć ogień!
Miotacze ognia!
Powstrzymanie ich to nasz obowiązek!
Gotowi służyć cesarstwu całą naszą
Zgotujmy im piekło!
Zlokalizowano wroga.
wiedzą.
To nie jest samotna jednostka.
Żelazo dla ojczyzny!
Co dalej? Dobry pomysł!
Tu drużyna ogniowa! Celujcie nisko!
Zaatakowano nas!
Jesteśmy gotowi. Wszyscy do środka. Chodźmy. Bierzmy się do roboty. Szukamy kryjówki.
Ogień zwalczaj ogniem!
Gdzie jest cel? Zrozumiano.
Lepiej się schowajmy!
Co dalej? W okolicy nie ma już wrogów. Zajmujemy pozycję.
Zawsze jesteśmy gotowi. Nikt nie potrafi lepiej.
Nowe informacje? Musztrowanie szturmowców.
Gdzie jest cel?
Jednostki przeciwnika w pobliżu.
Bez litości!
Więcej ropy dla cesarstwa!
Idźcie tam! Niech każdy weźmie trochę.
Gotowi na wszystko! Niezwłocznie! Celujcie uważnie!
W szeregu zbiórka!
Czekamy na rozkazy.
Co możemy zrobić dla cesarstwa?
Aktywność wroga!
Rozpoznano licznych wrogów.
Będzie zrobione.
Wrogowie w zasięgu wzroku!
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Na rozkaz.
Szturmowcy czekają na rozkaz.
Budowa ukończona.
Co możemy zrobić? Atakujemy wroga!
Palić wszystko! Nie pokazywać się!
Oddział szturmowców gotowy.
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Naprzód! Kryjemy się!
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Przygotowanie wytycznych misji. Nowe miejsce musztry.
Zawsze jesteśmy gotowi.
Oddział szturmowców gotowy.
Wykryto znaczne siły wroga.
Zabieramy granaty. Na rozkaz.
Straciliśmy kontrolę nad jedną z kopalni żelaza.
Przygotować się? Jesteśmy gotowi. Naprzód!
Saperzy gotowi do pracy.
Grenadierzy gotowi do przełamania linii wroga.
Przenosimy się w inne miejsce.
Nowe informacje?
Na rozkaz. Uzbrajanie kanonierów.
Zawsze jesteśmy gotowi.
Rozpoznano licznych wrogów.
Oczywiście.
Przybyły posiłki.
Czego życzy sobie cesarz?
Wróg zajmuje naszą wiertnię.
Ruszamy.
Wróg zajmuje naszą wiertnię.
Szturmowcy gotowi. Oddział szturmowców gotowy. Jesteśmy gotowi.
W szeregu zbiórka!
Tak.
Kanonierzy meldują się na rozkaz.
Powstrzymam ich!
Mów, co mamy robić! Atakujemy!
Cesarska elita!
Czego życzy sobie cesarz?
Straciliśmy kontrolę nad jedną z wiertni ropy.
Zgodnie z rozkazem! Przyjęto! Czego potrzebujecie?
Na rozkaz.
Tu są jednostki wroga!
Rozpoznano licznych wrogów.
Czekamy na zadanie! Grenadierzy gotowi!
Szturmowcy gotowi.
Wróg zajmuje pozycję strategiczną.
Na dobrej drodze. Szukamy kryjówki.
Rozpoznano jednostkę wroga. Rozpoznano licznych wrogów.
Przygotowanie wytycznych. Wróg zlokalizowany!
Oddział szturmowców gotowy. Za cesarza!
Gotowi na rozkaz. W gotowości.
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Wszystkiego dopilnuję. Zawsze jesteśmy gotowi.
Pozycja strategiczna utracona.
Granaty są dobre na wszystko!
Tam grupa wrogów. Saperzy to nie przystoi. Zrobione!
Wróg zajmuje naszą wiertnię.
Grenadierzy gotowi!
Uwaga!
Na rozkaz.
Straciliśmy kontrolę nad jedną z kopalni żelaza.
Nowe informacje? Musztrowanie szturmowe.
Do szeregu! Punkt zborny ustawiony.
Co dalej? Otworzyć ogień!
Straciliśmy kontrolę nad jedną z wiertni ropy.
Moich kamaradem!
Nie wychylajcie się!
Działa przeciwfletowe gotowe. Cel potwierdzony!
Gotowi na rozkaz. Zajmiemy się nimi.
Gdzie jest ostrzał wroga?
Stary wilk
Tak! Przybyliśmy na pomoc! Strzelamy na rozkaz! Zniszczymy ich!
Rozpoznano licznych wrogów.
Kanonierzy! Kanonierzy do ataku!
Gotowi na rozkaz.
To znaczy zaatakowano nas!
Uzbrajanie kanonierów.
Synowie Saksonii gotowi do walki.
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Rozkaz!
Nie wychylajcie się!
Gotowi zapolować na jednostki pancerne.
Atakujemy! Wróg! Walą do nas!
W polu widzenia. Bierzmy się do rzeczy! Egzoskafandry gotowe.
Rozkaz!
Zaszczyt będzie po ich stronie!
Jednostka uzyskała status weterana. Rozpoznano licznych wrogów.
Ostrzał wroga!
Przygotowanie wytycznych misji. Meldować się w wyznaczonym miejscu.
Strzelają do nas!
Za cesarza!
Rozkaz!
Kopalnia zabezpieczona.
Aż stary nie jestem! Powstrzymam ich!
Uwaga!
Kilku przeciwników w polu widzenia.
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Cel! Bez litości! Cel! Bez litości!
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Szturmowcy meldują się.
Kanonierzy do ataku!
Jesteśmy pod ostrzałem!
Działa przeciwfletowe gotowe! Potwierdzam miejsce docelowe.
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Wymierzyć! Kanonierzy w drodze! Cel
Zginął jeden z naszych oddziałów.
do ataku!
Jednostka zdobyła nową rangę.
Nowe informacje. Przygotowanie szturmowe.
Na rozkaz. Będzie zrobione!
To może być moja ostatnia bitwa!
Gotowi do... Atakują nas!
Wyeliminowany.
Kanonierzy! Kanonierzy do ataku! Gotowi do strzału!
Uwaga!
Rozpoznano jednostkę wroga.
Do szeregu!
Wróg! Walą do nas!
Jest namiar!
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Szeregu zbiórka! Tworzenie oddziału szturmowego.
Śpieszmy się! Egzoskafandry w zasięgu! Naprzód!
Nasze zwycięstwo to hołd dla Saksonii.